Tutaj się pisze historia. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tego jeszcze na tym kanale nie było. Powoli zaczyna być zimno trochę w ręce. Powiem wam, że to jest jakiś dramat. Jadę do Krakowa, sto kilometrów, ale nie byle czym. Jadę tym skuterem. Nie pytajcie mnie dlaczego, nie pytajcie mnie yy, dlaczego w deszczu. Plan musi być wykonany, sprzęt musi być dostarczony yy, na podkrakowską wieś, dlatego pomimo deszczu, pomimo tego, że jest osiem stopni, pomimo tego, że laczki tutaj są prawie łyse, pomimo tego, że to jest dwudziestoletni ponad chyba skuter, yy, jadę sto kilometrów. Da się, pomimo tego, yy, że to jest tylko pięćdziesiąt centymetrów. Kochani, ja wsiadam, jadę dalej i zobaczymy, czy w ogóle dojadę. Dzięki, do widzenia. Jadę na podkrakowską wieś, ubrany w gacie motocyklowe, w buty motocyklowe, w, w spodniach mam założoną wodoodporną podpinkę, tak, założyłem ją. A na górę mam ubrane merino, do tego mam y, ubrany polar i do tego mam ubraną kurtkę goreteksową. Coś ta kamerka jest za słabo przyczepiona. Ale dobra, y, dlatego właśnie, że dzisiaj pogoda jest taka, a nie inna i ma lać cały dzień, dlatego postanowiłem na wierzch ubrać po prostu gorę, na gorę założyłem kamizelkę, żeby nie było widać. No i, <clears throat> i walczę, jadę. Zatankowałem aż trzy litry paliwa, <laughs> no i lecimy. Kochani, jadę przez jakiś zadupia, bo generalnie wcześniej załączyłem, żeby to była trasa rowerowa. Dziury na maksa, cały czas mi... Kamerkę mam trochę niedokręconą i cały czas mi ona opada. No pogoda nie sprzyja, bo pogoda na pewno nie sprzyja, e, opony w tym skuterze na pewno nie sprzyjają, ale wiecie, to tylko potęguje wrażenie tej przygody, tak? Tej przygody, której nam wszystkim brakuje. Tutaj się pisze historia, tak? Tutaj się pisze historia. Mamy skuter, mamy rzepak. No to przecież e, trzeba sobie zrobić jeszcze fotkę, no nie? Albo będzie na, na miniaturkę, o, bo wy lubicie takie. I napiszę znowu, powinni tego zakazać. To się najlepiej sprzedaje. Mordeczki, jak widzicie, yy, Jest rzepak, jest skuter, jest mega tutaj błoto, mega, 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 mega. Drifty już tutaj były, e, także jest petarda. Kurde, nie wiem, tak będą wyglądały moje, moje buty. Mm. E, a dopiero co je wyczyściłem, wymyłem. E, <clears throat> to jest przygoda, naprawdę to jest przygoda. Pizga niesamowicie, e, ale co zrobić, no. Dobre ciuchy ogarniają, jest ciepło, póki co jest sucho. Powoli zaczyna być zimno trochę w ręce, ale póki co chińskie badziewne rękawiczki są jeszcze wodoodporne. Dobra, zawracamy tym piździkiem. Uuu, ale drift! Ulala! E, a i ten przyjemny dźwięk z tłumika. On, no, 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 no. Kurde, gdyby ta pogoda po prostu była lepsza, to by było dużo przyjemniej, natomiast, natomiast co zrobić, no. Dobra, pozycja aerodynamiczna i przekraczamy magiczną barierę pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Yy, no jak widzicie, na autostradę, na A cztery nie zjeżdżam, nie zjeżdżam, a szkoda. Byłoby na pewno, na pewno szybciej. Z minusów podróży skuterem to mogę powiedzieć na pewno, że jest to yy, brak uchwytu do telefonu, przez co non-stop gdzieś błądzę. Yy, muszę się zatrzymywać, te komunikaty z Google'a są jakieś do dupy, docierają za wolno do mnie i to jest jakaś po prostu masakra. Tymczasem trafiłem na jakieś, nie wiem, dziwne <laughs> jeziorko. Ludzie tu łowią ryby. Dobra, ja piję i lecę dalej. Powiem wam, że to jest jakiś dramat. Tak pizga, mam tak normalnie skostniałe ręce w tych e, szajsowatych chińskich rękawiczkach, że to jest jakaś masakra w ogóle. A, ubieram polar, bo normalnie ja nie wiem, czy dojadę. Zostało mi jeszcze chyba jakieś trzydzieści dziewięć kilometrów, ale jest dramat, dramat. Tak mi zimno w dłonie. A. I co, jadę przez Jurę. Jestem już w okolicy Olkusza. Mm, mega, mega tu jest, przepięknie w ogóle, przepięknie, popatrzcie. Ten piździk daje radę, pięćdziesiątka. E, trzeba walczyć. Jest walka. Mm, ale dla chcącego nic y, trudnego. Kurde, normalnie muszę poskakać, bo kurde, ale pizga.
Kochani, udało się. Pizga strasznie, ale dojechałem. <clears throat> Jestem w Pieskowej Skale. O, za mną Maczuga Herkulesa. Dalej, tam za tymi drzewami jest zamek. Natomiast, natomiast co? No pięćdziesiątka jedzie. Zatankowałem sobie drugi raz, bo chciałem, żeby już, już na wiosce był z pełnym zbiornikiem, czy tam prawie pełnym. Na pewno coś jest nie tak z tylnym kołem. Nie wiem, czy kurde nie mam tego, nie mam za mało powietrza, ale już generalnie w dupie to mam. Trzeba było sprawdzić przed wyjazdem. Zazwyczaj takie rzeczy robi się przed wyjazdem, ale jak wiecie, całe życie na spontanie, więc tak samo dzisiaj. Po prostu obudziłem się rano i stwierdziłem, że jak nie dziś, to nie wiem, kiedy to zrobię, a w majówkę bym sobie wolał pojeździć na, <laughs> na Suzy, niż robić stukilometrowe trasy na motorze. I co? Lecimy dalej przez te wspaniałe ojcowskie drogi, skałki. Mission complete. Dotarłem. <laughs> Skuter dotarł, nowy właściciel już go dosiadł, już na nim jeździ. <sighs> Ja idę się ogrzać trochę. Podsumowując jeszcze dzisiejszą trasę, o, fryzura jeszcze iście motocyklowa, to tak, sto dwadzieścia kilometrów, sto dwadzieścia kilometrów, coś około czterech godzin, oczywiście z przystankami, tak, bo i na nagrywanie, i na jakieś tankowanie, i na, i na fajeczkę, <laughs> także trochę tego było, natomiast, natomiast no, przygoda była niesamowita. Tak, na pięćdziesiątce da się, da się. Co jeszcze istotne, to przyjechałem tutaj za niecałe dwadzieścia złotych.
Mm, tak, bo tyle kosztowało mnie tankowanie. E, trzy litry cztery to jest chyba bak tego skutera, także e, to jest niesamowite, ile frajdy może dawać takie małe główienko. E, pierdek już jest, e, już jest ujeżdżany, że tak powiem, przez Maksia. E, no i co? I wszyscy są szczęśliwi. Tym oto sposobem mam majówkę, y, można by rzec, dla siebie, tak? Czyli mogę sobie pojechać gdzieś z Suzy, y, czy też prawdopodobnie przyjechać ją tutaj. Do następnego. Pa.